No cześć, cześć, a pamiętacie może taką sławną sprawę y, piramidy finansowej Amber Gold? No kurde, przecież to była bardzo sławna piramida, słuchajcie, finansowa. Tam i sławny, znaczy może nie sławny człowiek pracował, ale syn sławnego człowieka, czyli y, syn naszego kochanego premiera, tak, Donalda Tuska, oczywiście, że tak. Ta, ta nawet, słuchajcie, cała piramida finansowa nawet miała swój koniec już w Sejmie y, w postaci, że tak powiem, komisji, która wyjaśniła tyle, że nic nie wyjaśniła. A piramida finansowa <laughs> działała trzy lata, działała i przez te trzy lata osiemset pięćdziesiąt jeden milionów sobie poszła. <laughs> Także słuchajcie, ale na wstępie chciałem wam podziękować, że mnie oglądacie, dajcie łapkę w górę, subka i lecimy. I teraz słuchajcie, bo cała sprawa polega na tym, że był wyrok w tej sprawie. I teraz jest już drugi wyrok, który kończy tę sprawę, ale pierwszy wyrok był taki, już wam go przeczytam. W pierwszej instancji Warszawski Sąd Okręgowy przyznał rację dwustu sześciu poszkodowanym klientom Amber Gold. Uznał, że źródłem tego bezprawności było opóźnianie działania organów ścigania, które zbyt późno zajęły się tą sprawą. Wówczas sąd y, zasądził od Skarbu Państwa kwoty sięgającą dwudziestu milionów złotych, czyli dwadzieścia milionów do podziału na te dwadzieścia osób. No tam troszkę by odzyskali, prawda? Ale kilkadziesiąt tysięcy ludzi, którzy nie zgłosili pozwu, no by nic nie odzyskali. Ale mniejsza z tym, słuchajcie. W każdym bądź razie y, chodzi o to, że ta pierwsza instancja przyznała jakieś tam odszkodowanie, jakiekolwiek. I teraz o co mi się rozchodzi? Rozchodzi mi się o to, że y, tam było, poszło o to, że było bardzo dużo zgłoszeń do Komisji Nadzoru Finansowego, żeby zareagowała, co to jest za spółka, dlaczego oni są na rynku i w ogóle. I ta Komisja Nadzoru Finansowego reagowali, reagowała aż trzy razy, słuchajcie. Za pierwszym razem pokręcili nosem, chyba może być. Za drugim razem, no jest to niebezpieczna spółka. A za trzecim razem, trzy miesiące przed końcem działa, działania tej spółki, już było na ostrzu noża, powiedzieli, że to jest absolutnie, oni muszą się zamknąć, nie mają żadnych potwierdzeń przelewów bankowych, no w ogóle nic nie mają, żadnych certyfikatów, nic, nic, nic. I wtedy już tam aferka wybuchła, ludzie zaczęli się bać, stukać do drzwi, proszę, żebyście nam oddali pieniądze, no i wtedy wiadomo, to wszystko upadło. Słuchajcie, tak to wyglądało i na tej podstawie właśnie ci ludzie, te dwieście sześć osób dostało te... Czy dostało? Nie dostało, bo teraz, słuchajcie, dopiero jest finał tej sprawy. I teraz uważajcie. Prokuratura Generalna zaskarżyła to rozstrzygnięcie, argumentując, że państwo nie może odpowiadać za świadome i ryzykowne decyzje inwestorów. Zdaniem pełnomocników Skarbu Państwa utrzymanie wyroku w pierwszej instancji stanowiłoby zachętę do lokowania środków bez zbadania wiarygodności podmiotu. Sąd apelacyjny przychylił się do tych argumentów i to co?
I teraz dobra, słuchajcie mnie, ja jestem tak, ja, i teraz ja wam powiem, że no jestem trochę prawdy, no bo nie możesz sobie iść i inwestować w cokolwiek, musisz być, chociaż żeby to coś, w co inwestujesz, jakiś tam, nie wiem, miało jakiś może certyfikat tego naszej, naszego państwowości, żeby, albo fundusz gwarancyjny lepiej, żeby miał. O, fundusz gwarancyjny rozwiązuje sprawę. Amber Gold nie miał tego funduszu, nawet się o niego nie starał. Ale nie miał tego funduszu, słuchajcie. I wtedy macie tam jakieś coś tam, że ten fundusz gwarancyjny, to znaczy, że ta firma została zbadana od A do Z, tak i ten. Ale wracając do tej sprawy Amber Gold, słuchajcie. Jeżeli były te opóźnienia w tych kontrolach, te kontrole też dwie chyba nic nie wykazały, dopiero trzecia coś tam rozwiązała, no to jednak ten wyrok można by było pociągnąć, że był uczciwy. No ale teraz, że w związku z tym, że chyba się zmienił rząd, <laughs> słuchajcie, no i tam była aferka mała z tym synem naszego premiera, więc mi się wydaje, dlaczego to jest taki wyrok. No i tyle, żeby krótko powiedzieć tak, słuchajcie, niezależnie kto tam pracował, niezależnie kto tam co robił, to jest wasza sprawa, w co wy inwestujecie i, i co z tego macie, także. Słuchajcie, ja, ja tutaj chcę być bezstronny, bo rzeczywiście oni mieli dobre oprocentowanie i ludzie, że tak powiem, no wiecie, no mieli kilka otwartych tych swoich, że tak powiem, y, punktów. Te punkty wyglądały dosłownie jak jakieś profesjonalne banki w ogóle. Obsługa też była super profesjonalna, więc zainwestowali to, przygotowali się do tego, żeby wyłudzać te pieniądze i naprawdę dużo ludzi, że tak powiem, widząc takie, wiecie, przygotowanie totalne, po prostu nawet zaniechało sprawdzania tego, tylko zobaczyli, kurde, takie oprocentowanie, to więcej dostanę na pewno niż gdziekolwiek indziej, więc no spróbuję, zainwestuję. Tym bardziej, że jak ktoś zainwestował, zobaczył, bo oni też mieli, mieli sprytny sposób, słuchajcie, jak ktoś inwestował jakąś małą kwotę, niedużą, niedużą powiedzmy sto tam albo dwieście tysięcy, albo pięćdziesiąt, tam narosły mu odsetki przez trzy miesiące, to oni te odsetki mu przelewali. No i dobra, a on mówi, o kurde, no odsetki już przelali, mam tam trzy, a to jeszcze z pięćset dołożę. Wiecie, o co chodzi? I to na, to na tej zasadzie ludzie potracili fortuny właśnie. Na takiej zasadzie. To był bardzo sprytny plan. Więc słuchajcie, no ja tutaj też się nie czepiam, bo y, rzeczywiście no to jest takie, <laughs> trochę zaraz mi powiecie, o, bo państwo zawiodło, czy... No nie, no chyba w tej sprawie to my sami zawiedliśmy. Znaczy ci, ci co inwestowali, nie sprawdzili, nie zobaczyli. Chociaż tu państwo powinno mocno reagować, bo ta, ta sytuacja tam już się wymykała spod kontroli i to było potężne już, tak powiem, oszustwo takie naprawdę. <laughs> Słuchajcie, niespotykane na, na to to skalę. No teraz K P O, <laughs> nie, no, żartuję, no. K P O to gdzie tam, to, to kropla w morzu, słuchajcie, bo K P O to wiadomo, no teraz Urszula przyleciała, będzie się zaraz ze wszystkimi witała, oprócz tylko Nawrosia, bo Nawroś nie lubi takich brzydkich kobiet po prostu. <laughs> Przepraszam. No. No to tylko tyle, no słuchajcie. Także życzę wam spokojnego dnia, jeżeli inwestowaliście, nie denerwujcie się. Było, minęło, słuchajcie, no co zrobić, no wiem, że to ciężko zarobione pieniądze, no ale nic na to nie poradzimy. Także spokojnego wieczoru, trzymajcie się.